Trzynasty dzień rozgrywek Redbox Ergo Arena okazał się nieco pechowy dla drużyn Saur Neptun Gdańsk oraz Styrta Wrzeszcz F C. Ci pierwsi pozostają wciąż bez punktu, ponieważ mimo ambitnej postawy ulegli studentom z ogniem w szopie zero do sześciu. Ostatnia szansa na jakąś zdobycz nadarzy się trzydziestego pierwszego stycznia, kiedy to Saur Neptun zmierzy się z Weppo D K S-em w kończącym pierwszą rundę spotkaniu. Styrta tym razem stawiła się w sporej grupie zawodników, jednak nie uchroniło jej to przed wysoką porażką z walczącym o czwórkę Portem Północnym. Ozdobą spotkania była akcja Rafała Kuźniarskiego, która śmiało pretendować może do bramki sezonu. W ostatnim spotkaniu wieczoru przed bardzo trudnym zadaniem stanął zespół Weppo D K S, ponieważ aby pozostać w walce o awans do grupy mistrzowskiej, musieli pokonać samych mistrzów, czyli Port Lotniczy. Przebieg pierwszej połowy pokazał, że jest to możliwe. Weppo po strzale Jakuba Szutowicza wyszli na prowadzenie i mieli wyraźną ochotę na więcej. Były to jednak miłe złego początki. Portowcy zmobilizowali się na tyle, aby strzelić trzy bramki, nie tracąc już żadnej, i tym samym zameldowali się w grupie mistrzowskiej. Kochani, minęły dwa miesiące, a my tutaj dopiero rozmawiamy z mistrzami ubiegłego sezonu, Port Lotniczy, Adam Skonieczny. Dzisiaj z Weppo trzy do jednego, chociaż nie wiem, to jest może wasza specyfika, że wygrywacie tyle, ile musicie, bo w pierwszej połowie wrażenie no, nieco lepsze sprawiali młodzież, studenci, ale wyście się bardzo, bardzo mocno rozkręcili w tej drugiej części.
No z tym rozkręceniem to oczywiście troszeczkę przesadzone, bo tak jak widać zdobyliśmy tylko i wyłącznie dwie bramki. E, oczywiście no, jedna bramka w pierwszej połowie, dwie w drugiej, także łącznie trzy faktycznie. No, najważniejsze są trzy punkty, zwycięstwo i to się liczy na dalszy plan, tak jest.
No właśnie, bo mnie to zastanawia i nie tylko mnie, czy Port Lotniczy jako drużyna mistrzowska szykuje jakby ten swój pełen, pełen skład na tą rundę mistrzowską, czy po prostu zaszły jakieś zmiany w zespole?
Nie, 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 nie. Skład jest, skład jest cały czas ten sam. Oczywiście mamy problemy z tym, żeby wszyscy zawodnicy znaleźli czas na rozegranie jednego meczu. No niestety oczywiście, tak jak większość tutaj z zawodników, wszyscy pracujemy, także ciężko jest znaleźć ten czas dla wszystkich w jednym, momen-, w jednym momencie, no ale no, na razie się udaje, nie jest najgorzej.
Ja głównie pytam o waszego atat, atutowego, no, y, y, jeden z atutowych, y, letni, letniowski, letniowski.
Myślę, że oczywiście pozostali się obrażą, natomiast faktycznie no, oprócz, oprócz pracy, tak jak mówiłem wcześniej, oczywiście też nasi zawodnicy trenują w innych klubach.
Mhm.
E, Sebastian jest też trenerem, także no niestety ciężko jest pogodzić to wszystko, no ale mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się na parkiecie, także jeszcze myślę, że go zobaczymy.
Ja myślę, że tym spotkaniem zapewniliście sobie na pewno awans w tej czwórce, udział w tej, w tej w mistrzowskiej grupie. Bo tutaj Weppo do dzisiaj, do dzisiaj jeszcze, jeszcze walczyło o to.
Tam jeszcze się wtrą- Dora- Dorako wtrąciło jako kolejna siła. No będzie ciekawie w tej kolejnej rundzie. Jak sądzisz?
No oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Jest sporo zespołów.
Cieszę się, cieszę się, że, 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 że tutaj pierwsze czwórki weszliśmy. Spotkamy się z najlepszymi zawodnikami z drugiej grupy. Czy to są oczywiście zespoły, no ze wszystkimi się znamy, no będzie niezmiernie ciężko. Zobaczymy. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jakim składem będziemy się stawiali na mecze. No mam nadzieję, że będzie dobrze.
Masz jakiegoś faworyta swojego? W...
E, oczywiście, no nieskromnie powiem, to nasza drużyna. Oczywiście, oczywiście. Pozdrawiam wszystkich uczestników, wszystkich kibiców. Dziękuję ślicznie.